Tego vloga zaczniemy sobie troszeczkę niestandardowo, e, ponieważ muszę dzisiaj zrobić coś z terrarium moich krabów. Tak prezentuje się terrarium teraz. Jest tam sztuczna roślinka, która mi no, nie pasuje, wolałbym tu coś żywego. No i dzisiaj właśnie chciałbym się tym zająć. Terrarium idzie na stół i zaraz będziemy je rozbierać na czynniki pierwsze, a później składać znowu, tylko żeby wyglądały ładniej. Podobno najlepszy moment na nagrywanie to wtedy, gdy słońce wschodzi lub zachodzi. Więc dzisiaj idziemy się przejść. Słoneczko już mi zachodzi niestety. Ale jeszcze póki ładna pogoda jest, trzeba korzystać. Koniec lekcji na dzisiaj. Oczywiście jeszcze mamy zdalne, więc jest troszeczkę więcej wolności. E, powiem Wam, że nagrywam tego vloga już drugi raz, ponieważ od momentu, kiedy robiłem z tym terrarium, minął dokładnie tydzień i jakoś tak wyszło, że mi ten tydzień bardzo szybko uciekł. O, i no nic nie czytałem, ani nic ciekawego nie robiłem, więc no nie nagrywałem. A dzisiaj, skoro mamy taką ładną pogodę, stwierdziłem, że chyba pasuje w końcu go dokończyć. Także idziemy się teraz przejść. No i zobaczymy, co dalej. Niestety przyszedł czas roztopów i jest tak okropnie wszędzie mokro i błoto. Ja już mam całe buty ubłocone. Trzeba będzie później je domyć. W tym vlogu na tapet weźmiemy sobie Córkę głębin Ricka Riordana. Z tą książką jest ciekawa historia, bo ja ją bardzo chciałem przeczytać no, zaraz po premierze, jak została wydana. A tu już trochę czasu minęło i ja dalej się za nią nie wziąłem, nie wiem, umknęła mi ta książka gdzieś z pamięci, zapomniałem sobie o niej totalnie, no ale teraz już o niej pamiętam i e, zabiorę się za nią. E, jestem dość ciekawy, e, co tu e, Rick Riordan tym razem nam e, napisał.
No ale zapytacie mnie, co w tej książce ma być. No to ja wam powiem, że za dużo na jej temat nie wiem, jak to przeważnie bywa u mnie, ale z tego, co sobie przeczytałem tak pokrótce, no to mamy tu mieć historię dwójki rodzeństwa, siostry i brata, którzy uczęszczają do Akademii Morskiej. No i tam właśnie uczą się i podczas takiego jednego z ważniejszych dni w szkole ma dojść do jakiejś tragedii, która ma odmienić życie tychże dzieciaków. Nie wiem, co tam się wydarzy i w jaki sposób odmieni to faktycznie ich życie. Przeczytam, to wam opowiem. Też ciekawostką może być to, że nie doczytałem tutaj żadnych informacji na temat tego, jakie bóstwa będą tym razem w tych książkach. No ponieważ ja z tego właśnie kojarzę książki Ricka Riordana. Mieliśmy Kroniki Rodu Ken, mieliśmy bóstwa egipskie, mieliśmy Apolla i boskie próby, czy też Percy Jackson i bogowie olimpijscy. No i tam... O, jakie gałęzie. No i tam mieliśmy bóstwa greckie, a w tej książce, prawdę mówiąc, no ja nic na ten temat nie wiem. Jeśli faktycznie by tu żadnych bóstw nie było, no to byłaby to pierwsza książka, którą ja czytam od tego autora i no właśnie nie ma bóstw. Nie wiem, czy napisał już taką książkę, czy nie, ale jeśli nie, no to to też będzie jego pierwsza książka. Jestem całkiem ciekawy, jak to mu teraz wyszło, ale razi mnie słońce. Taką mamy ładną pogodę i chciałoby się jeszcze coś ponagrywać. No a telefon stwierdził, że koniec. Nie będzie nic więcej, bo zostały cztery procent baterii, także zaraz mi się rozładuje. Nieprzespana noc za mną. E, przeczytałem wczoraj sto pięćdziesiąt stron e, książki.
E, no i powiem Wam, że już co nieco mógłbym na jej temat Wam poopowiadać. Czy pamiętacie może słowa, które Wam powiedziałem? Ma dojść do jakiejś tragedii. Nie wiem, co tam się wydarzy. Przeczytam, to Wam opowiem. No więc nie opowiem Wam o tym, bo dla mnie to wydarzenie było takim, można powiedzieć, szokiem, że stwierdziłem, że nie zdradzę Wam tego, żebyście też poczuli to takie zaskoczenie, bo wydarzyła się naprawdę, no, przedziwna rzecz. Ja bym się tego nie spodziewał, szczególnie na samym początku książki. No może nie tak na samym początku, bo to było chyba na czterdziestej, pięćdziesiątej stronie, coś takiego. No ale tak czy siak to jest no, dość wstępne stadium rozwoju książki, a tu już się dzieją naprawdę no, poważne rzeczy. No ale ja tu o pięćdziesiątych stronach, a jeszcze nic nie powiedziałem o samym początku. Więc poznajemy dwójkę rodzeństwa, Dave'a i Annę, którzy uczęszczają do szkoły, do Akademii Morskiej. Pięcioletnia to jest szkoła, taka, no powiem Wam, dość super wyposażona, korty tenisowe, baseny i inne różne dziwne rzeczy. Także no, nie wiem, czy sam bym do takiej szkoły nie chciał chodzić. I wszystko dobrze, ale czym dalej w las, tym dowiadujemy się o tej szkole coraz to dziwniejszych rzeczy. Okazuje się, że jest naprawdę nieźle uzbrojona, nieźle chroniona, latają drony, w szkole znajduje się broń. Szkoła od strony morskiej jest chroniona jakąś, no, dziwną barierą, która ma przepuszczać zwierzęta, a wszystko co niepożądane, no, zostanie, zostanie przez nią zatrzymane. Także no, mamy tutaj też taką szkolną chyba bazę wojskową delikatną. Główna bohaterka Anna ma za niedługo skończyć piętnaście lat i chodzi do pierwszej klasy tej szkoły, do domu delfina. Tam w tej szkole dzieciaki są podzieleni na takie grupy, na domy. Według, powiedzmy, takich specjalizacji każdy dom specjalizuje się czymś innym, do czegoś innego się no, przygotowywują. Okazuje się, że dziewczyna ma wkrótce wyjechać na egzamin. Jest w pierwszej klasie, no i ma swój egzamin. Jednak nie jest to taki zwyczajny egzamin, tak jak my idziemy do szkoły, siadamy przed ławkami, no i piszemy jak roboty jedno i to samo na kartce. Tutaj mają egzamin praktyczny. Żeby go wykonać, muszą jechać i wsiąść na statek, wypłynąć w morze i ten cały egzamin właśnie odbywa się na morzu. No i w drodze na ten egzamin dochodzi do tej wielkiej tragedii, o której miałem wam nic nie mówić, ale jak tak sobie teraz pomyślałem, no to jeśli wam nic nie opowiem, to później nie będę mógł jakoś sensownie kontynuować e, mojej, no można powiedzieć, e, opisywania e, fabuły. Więc co nieco muszę wam tu e, opowiedzieć, ale to taki naprawdę delikatny szkielet, żebym mógł na tym szkielecie zbudować dalszą część, ale ten moment, tego momentu Wam nie zdradzę. Podczas tego wyjazdu dziewczyny na egzamin okazuje się, że jej szkoła została zaatakowana przez inną szkołę. W dalszych częściach książki dowiadujemy się, że te szkoły ze sobą nie miały żadnych przyjaznych stosunków. Oczywiście rozchodzi się tutaj o różnice w poglądach, ale do tego czasu, wiecie, polegało to na takich różnych przepychankach, dzieciaki obrzucały się papierem toaletowym i takie tam, wiecie, wybryki. No a teraz już doszło do naprawdę poważnej rzeczy. No ale tutaj Wam nic szczególnego nie zdradzę, żeby Wam nie zepsuć zabawy, jak będziecie chcieli przeczytać tą książkę. No i jak możecie się domyślić, w samym centrum będzie oczywiście nasza główna bohaterka, która jak się okaże będzie kluczem do pewnych tajemnic, które pozostawił po sobie kapitan Nemo. No ale jak to kapitan Nemo, zapytacie, przecież to jest fikcyjna postać. Fakt faktem, my myślimy, że to jest fikcyjna postać, ale w tej książce Rick Riordan stwierdził, że to kapitan Nemo fikcyjną postacią nie będzie. I jest to napisane tak. Juliusz Verne, pisząc swoje książki, wzorował się na opowiadaniach różnych ludzi. Jednak ci ludzie już na etapie opowiadania autorowi tych opowiadań, tych no, swoich historii, te historie ubarwiali, żeby wiecie, były takie bardziej sensacyjne, ładniejsze. No ale sam autor, pisząc swoje książki, również te historie jeszcze dodatkowo ubarwił, żeby to wszystko się tak ładnie zgrywało, żeby był taki fajny klimacik w książkach. No i tak powstały różne historie i w tych historiach występują prawdziwe osoby i niektóre wynalazki też mogą okazać się właśnie prawdziwe. Jednak jest tu pewne ale. Kapitan Nemo zabezpieczył te swoje wszystkie plany i przeróżnego rodzaju wynalazki, można powiedzieć kodem genetycznym, i tylko osoby z jego no, rodu, można powiedzieć, mogą te wynalazki właśnie uruchamiać, odpalać i tak dalej. No i jak się okazuje, właśnie główna bohaterka Anna, ona tu jest właśnie kluczem do tego wszystkiego. Jak to się mówi, złośliwość rzeczy martwych. E, Niestety mój telefon odmówił posłuszeństwa, zabrakło pamięci i nie mogłem skończyć tego wątku tam, gdzie nagrywałem, więc po prostu dokończę go teraz. Tak jak już powiedziałem, dziewczyna jest kluczem do tych wszystkich wynalazków. No i te dwie szkoły jakby chcą mieć ją dla siebie. Jednak szkoła, do której uczęszcza dziewczyna, czyli szkoła Hardinga i Pencrofta, ona podtrzymuje prośbę kapitana Nemo, który poprosił, aby te jego wynalazki zostały ukryte przed rządzącymi, przed światem i wypuszczane na światło dzienne dopiero wtedy, kiedy okaże się, że faktycznie jest na to dobry moment, żeby one nie zostały użyte do panowania nad ludźmi, ja bym tak to ujął. No a Instytut Landa, który chce tą dziewczynę odbić i no, przejąć te właśnie wynalazki, oni pod pretekstem, że chcą udostępnić je światu, żeby pomagać ludziom, zarzucają to właśnie szkole dziewczyny, że trzymają to dla siebie i nie mogą, te wynalazki nie mogą służyć ludziom w dobrych celach. No ale oni pod tą przykrywką tak czy siak chcą po prostu przejąć nad tym kontrolę, no i zacząć rządzić. Więc pod przykrywką dobrych celów chcą się zrobić, że tak powiem, rządzącymi całym światem.
Niby przez dzień troszeczkę czytałem, ale niedużo i zostało mi jeszcze no, trochę ponad pół książki. Jestem na dwieście czterdziestej czwartej stronie, więc dzisiaj pewnie tego nie skończę czytać, ale teraz właśnie kładę się i będziemy sobie czytać, bo zaczynają się tu dziać naprawdę ciekawe rzeczy. Ja właśnie zakończyłem czytać książkę, ale mamy prawie pierwszą godzinę, więc dzisiaj o niej nic nie będę wam opowiadał. Mam parę ciekawych przemyśleń, ale to już zostawię sobie na rano, bo już jest naprawdę późno, więc idę spać.
Ja jestem po przeczytaniu książki i muszę wam powiedzieć, że mam co nieco przemyśleń na temat tego dzieła. Jest to naprawdę fajna książka, jednak totalnie niepodobna do Ricka Riordana, przynajmniej do tych książek, które ja od niego czytałem. Według mnie autor totalnie odciął się od tego schematu, który e, utrzymywał w książkach, które ja czytałem, czyli e, Apollo i Boskie Próby, e, Kroniki Rodu Ken, Kane, nie wiem jak się to wymawia dokładnie, e, czy na przykład Percy Jackson i Bogowie Olimpijscy. W tych książkach mieliśmy jakieś bóstwa i z tymi bóstwami wiązały się przeróżne e, przygody naszych bohaterów. E, a w tej książce e, mamy w ogóle coś innego. To jest taka historia, e, która, no nie powiem, że mogłaby się wydarzyć, ale ona jest taka bardziej prawdopodobna. No i możecie mi zarzucić, no ale Kacper, przecież mamy tutaj tego kapitana Nemo i to ta postać mogłaby uchodzić za takie bóstwo w tej książce. No i ja się z tym nie zgodzę, ponieważ kapitan Nemo jako postać tutaj nie występuje. Cała akcja rozgrywa się tu bardziej wokół jego historii, wynalazków, no rzeczy, które zrobił i jakby przetrwały do tego momentu, a sam jako bohater nie występuje. To samo też bohaterowie w tej książce, co jest takie no dość ciekawe, niespotkane, chociaż no Znalazłem, czytałem już takie książki, w których bohaterowie nie mają e, konkretnie wyznaczonego celu, wokół którego mają zmierzać, zadania, które mają wykonać. Oni e, w tej książce to zadanie jakby e, wykonują, ale ono się pojawia z każdą e, nowo, roz, nowo rozegraną sytuacją. Wiecie, akcja się rozwija i wokół tej akcji pojawiają się różnego rodzaju cele, do których bohaterowie dążą. Co do bohaterów, to autor tutaj według mnie zadbał o wszystkich. Drugoplanowi są dość szczegółowo opisani, a tacy bardziej poboczni są, widać ich, też coś tam o nich się dowiadujemy, więc nie są potraktowani po macoszemu, nie poznajemy tylko ich imion i nic więcej. O niektórych dowiadujemy się więcej. No, oczywiście są tak, tacy bohaterowie, których tylko poznajemy z imienia i tyle, ale większość jednak, większość tych postaci autor się bardziej zagłębił. Co do samej głównej bohaterki, no to yy, nie powiem, że jestem zawiedziony, ale oczekiwałem tutaj chyba czegoś więcej, bo Anna w swoim życiu przeżywa dość ciężkie chwile. E, zaginięcie jej rodziców, e, czy na dalszych stronach książki e, różne inne ciężkie historie. E, a nie widać wokół niej takiej, wiecie, przemiany. Nie mówię, że dziewczyna miała się załamać, ale e, fajnie to było widać na przykład w książce Apollo i Boskie Próby, bo tam w pierwszym tomie poznajemy Apolla, bohatera, który został zrzucony z Olimpu i był takim pyszałkowatym bogiem, wywyższającym się, a jednak jak kończymy z nim historię, no to jest, można powiedzieć, no dość inną osobą, e, która umie docenić e, oprócz siebie też innych. Tutaj Anna z każdym rozdziałem się nie zmienia, e, pozostaje dalej tą e, fajną, ciekawą bohaterką, e, ale no, po tym, co ona przeżyła, myślę, że albo powinna się wzmocnić, albo powinna upaść. E, były drastyczne momenty i dziewczyna też cierpiała, e, ale no, można powiedzieć, że troszeczkę bardziej odważna się zrobiła, bardziej odpowiedzialna, ale to chyba byłoby tyle, więc no jak dla mnie nie za wiele. Teraz mi jeszcze przyszło tak do głowy, skoro mi podobały się tak bardzo Kroniki rodu Kan, bo byłem zafascynowany bóstwami egipskimi, no to może ta książka będzie się dość mocno podobać osobom, które są zafascynowane twórczością Juliusza Verne'a. No bo mamy tutaj właśnie dużo smaczków związanych z jego twórczością, z jego książkami, ten sam Kapitan Nemo, różne tu historie, których ja nie kojarzyłem, bo ja ich nie czytałem, nie oglądałem, chociaż Kapitana Nemo oglądałem, ale no pozostałych tych jego e, książek czy adaptacji filmowych, no nie spędziłem z nimi zbyt wiele czasu, dlatego dla mnie były taką obcą rzeczą, ale jeśli ktoś się w tym zaznajomił, czytał te książki, czy właśnie coś oglądał, no to myślę, że on tu będzie jeszcze bardziej zachwycony, a ja jako totalna osoba, która nie czytała ani nie oglądała takich rzeczy, no to też mi się to podobało, więc wszystkim się będzie podobało.
Ja tą książkę oceniłem jako bardzo dobra. E, kurczę, autor e, chciał zrobić dla nas coś innego. E, oderwał się od tych swoich boskich e, schematów. Jednak ja te schematy lubiłem i tego mi troszeczkę tutaj brakowało. Książka jest no, bardzo dobra, podobała mi się, chociaż brakowało mi też tutaj e, tego takiego humorku, który towarzyszył w innych książkach e, Ricka Riordana e, z tymi bóstwami. Tam jednak, e, kurczę, te, humor, te humorki były takie tematyczne i one no, faktycznie powodowały uśmiech podczas czytania. Tutaj też było takich y, smaczków parę, ale jednak ich tu było mało. Czytało mi się tą książkę bardzo przyjemnie, z ciekawością, y, nie żałuję, że ją przeczytałem. Y, po połowie książka się mocno rozwija i tam już akcja zaczyna bardziej pędzić. Y, jednak do połowy też nie jest, y, nie jest nudno, chociaż podróż naszych bohaterów przez morze troszeczkę, troszeczkę była taka mniej ciekawa, ale no to wiecie, tak zawsze trzeba się do czegoś przyczepić. Jest to książka z młodszymi bohaterami dla młodszych odbiorców i myślę, że im będzie się jak najbardziej podobała. Dla starszych mogą być niektóre momenty irytujące, no ponieważ dzieci raczej takich, w takich sytuacjach by sobie nie poradziły, no ale to już taki urok książek Ricka Riordana, chociaż nie tylko, bo w wielu fantastykach właśnie są bardzo młodzi bohaterowie i potrafią poradzić sobie w naprawdę krytycznych sytuacjach. No ale to już taki urok. Mnie takie rzeczy podczas czytania nie irytują, ale później jak sobie tak o tym pomyślę, no to jest to coś dziwnego. I to byłoby na tyle z tego filmu. Dziękuję wszystkim, którzy wytrwali ze mną przez te prawie dwadzieścia minut, bo tyle mi tu podczas montażu wychodzi. Dajcie znać, czy film Wam się spodobał, czy chcielibyście może więcej takiego typu filmów, takich recenzji w formie, formie vloga. No i oczywiście, jeśli film Wam się spodobał, to zachęcam do postawienia łapki w górę, subskrypcji na naszym kanale, żeby dostawać więcej takich filmów. No i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!